Siemaneczko widzowie, z tej strony Radek X pięć dwa osiem jeden podłoga. Dzisiaj wam pokażę poradnik, jak pobrać Wojanowice, ale z dwa tysiące dwudziestego czwartego. I tam jest nowy domek, jest ty, no, domek ptysia, jest wieżowiec ptysia, no, skin jest ptysia. Wszystko jest nowe i nowy domek, widzowie, to jest za darmo w ogóle. Ja wam wszystko wytłumaczę i pokażę. Zasubskrybujcie mój kanał, bo ja lecę po dwieście subskrypcji. Dobra, i wpisujemy tak: Wojanowice, mapa, mapa za free. O, e, kurde, e, ciągle mi to. Dobra, patrzcie, wchodzicie tu, jest tu, dobra, i wchodzicie tu, continue, i tu jest takie coś, wyświetla wam się. I to pobieracie. Pobiera wam się. To tylko trochę sekund zajmie. Zaufajcie mi, że to jest najnowszy, e, najnowsza mapa, że będziecie mogli sobie codziennie grać. Nie musicie pobierać mapy od jakiegoś youtubera, jak Enderka albo Dircika, tylko yy, no, wpisujecie to samo co ja i tyle. No, dobra, o. Jak mi się pobrało, to ja zamykam. Wchodzę w, w to, czekajcie, pobierane tu, ej, tak. Macie tak, klikacie tu, Word, o. Musicie też tak trochę poczekać, o, albo szybko po prostu, to możecie se usunąć. Klikacie Launcher.
Chodzicie tu. Czekajcie. Saves. Mam tu światy swoje. Ty też. Daję tu. Zamykasz. I rozpocznij grę. I gra się sama odpali. To jest dla tych, co nie umią e, pobierać i wklejać mapy. To teraz możecie się nauczyć w minutę wklejać takie mapy. Piszę Wojanowice zaktualizowane. Ja sobie zmienię na Wojanowice. Zapisz. Dobra. Chodzę tu. Bardzo się cieszę, że mi się to bardzo udało. Jak to mi się udało, to znaczy, że posłuchałeś mnie i że oglądasz moje filmy, że posłuchałeś mnie, jak to ogarnąć. I teraz możesz sobie grać na tych, na takich pięknych Wojanowicach. O, jest nawet, o, yy, nie ma tu hakera nic. Tu jest nowy wieżowiec Ptysia. Tu jest e, czerwona jakaś e, ta widownia. Tam jest ten. No, możecie się teraz bawić. Zrobić se serwer z kolegami sobie grać. E, nie wiem, po co mam tego. Dobra, tu, tu jest to. Pokażę, pokazuję wam. O, tu macie stoisko gamingowe. Czekajcie. A, to tu? Nie, dobra. To jest inaczej. Dobra. No ja oglądam Wojana i Paliona. O, tu macie coś takiego. Nie wiem co to, ale... O, tu macie coś chyba. Tu jest chyba te stoisko, co on robi swoje, to. I wychodzimy. Macie tu to. Sami sobie to ogarniecie, zobaczycie. O, mogę jeszcze mam odpaliona, jestem fanem Paliona i Wojana. Wojan i Palion, wracajcie do siebie, bo mi się smutno robi, jak was nie ma. Dobra. O, tu macie tak coś. No. Tu takie nowe Wojanowice. O.
Tak prawie wygląda u Paliona, ale też, o, w prawdziwym życiu też jest tak, że tu ma tu ulicę i to te, no wiecie, jak to. No, macie teledysk zielony. No, o, tu można sobie pospać. I tu sobie można dać też swoje też zbroje i zbroje. O, tu macie telewizor, możecie sobie oglądać YouTube'a, o, ja sobie siedzę i tu możecie sobie oglądać. To jest odwzorowane od jeden do jeden. Tu jest ten domek i tam, o, pokażę wam coś e, nowego. Bo w jednym domie od Wojana nie było takiego czegoś jak ten kiedyś. Nie było tego. Patrzcie. Nie było takiego czegoś jakby niebieskie. Było drewno. O, pięknie. Wygląda pięknie to wszystko. Zostawcie sobie na pamiątkę, żebyście mogli sobie pograć. I teraz możecie sobie pobierać, grać, co wy tam lubicie. Są piękne Wojanowice, ja sobie zwiedzam za chwilę. No i dajcie lajka i suba na moim kanale.